Ło! <laughs> Widziałem, jak pod nogami wystrzelił tu. A na leżaka uderzył. Ale jest ładna ryba, słuchajcie. Siemanko wam wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj przyjechałem na okonie, nie mam dużo czasu, bo jest już po 10, a po 13 muszę się zwijać, ale poszukamy sobie okoni na pływadełku. Już mam rozłożone, diperek przyczepiony, tak więc zobaczymy. Nie będę pływał daleko, zrobię sobie zatoczkę, tutaj już jestem blisko do wody, tak więc zakładam tylko śpiochy, biorę beli i wodujemy. Tak więc mam nadzieję, że uda mi się trafić jakieś okonie dzisiaj. Może jakieś jaskółki w toni, może jakieś woblery. W tym miejscu bardzo fajnie okoni z Robertem połapałem. Tak więc gdzieś tu na górze wam się wyświetla w tym momencie link do tego. A mam nadzieję, że coś się jednak dzisiaj zadzieje i sobie fajnie połowię okoni z beli. Tak więc zapraszam was do oglądania materiału z tego krótkiego wypadu. No w tych śpiochach jeszcze nie pływałem na beli, nie wiem jak to będzie z tymi gumowymi butami, ale zobaczymy. A tu będę musiał sobie trochę szelki i pasek pewnie poluzować, ale ostatnio mój młody, jak byliśmy na okoniach, w nich chodził, ale zobaczymy. No dobra, zakładamy gumioki. Dzisiaj troszkę chłodniej dzisiaj było rano. Gdyby była taka żarówa jak ostatnio, to bym nawet śpiochów nie zakładał, a tak to dzisiaj to nawet jestem troszkę zmuszony.
No i zobaczymy. Takie pojedyncze zapisy widzę na mapie. Tiperek pokazuje, tak więc zobaczymy. Na razie taka 7-centymetrowa jaskółeczka na leciutkiej główce, tam jest 1,5 gram. Zobaczymy. No, tu jest dość głęboko. Tak więc zaraz tą jaskółę chyba zmienimy na większą. Ale jest ładna ryba, słuchajcie. Gdzie? I to będzie raczej okoń. Chociaż nie uwierzycie. Leszcz. Nie wierzę. <laughs> Zachlał jaskółę 7 centymetrów. O. I uciekaj. Słuchajcie, tak więc te jaskóły <laughs> nawet leszcze uderzają. No taki już 40 plus. Szkoda, że nie okoń. Normalnie zażar skubaniec. Ale widziałem na sondzie właśnie tam przy dnie jakąś ławiczkę małą. Rzucimy jeszcze raz. Niech to opadnie. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny leszcz. No ale na początku było fajnie. Adrenalinka już jakaś jest. W pierwszym rzucie. I tutaj sobie puścimy na razie kotwicę. Spróbujemy jeszcze raz tą jaskółą. Mam cichą nadzieję, że to nie fotel mi skrzypi. O.
<laughs> Jest okonek. Pierwszy. Tak, to jest zielsko, ale wyszedł mi z tego zielska. Zobaczcie, jak jaskółę całą połknął. Fajnie. Jest pierwszy okonek. O, niewielki. Niewielki, ale jest, słuchajcie. Fajnie. Na razie nie rzucamy daleko i na razie tą siódemeczkę sobie zostawimy. Ło! <laughs> Widziałem, jak pod nogami mi wystrzelił tu. Żebyś tylko nie obciął skubańcu. Uuu. Gdzie mi tam lecisz? Chodź, chodź, chodź. Gdzie to nie jest szczupak. Oleń. <laughs> Ale jazz. Ile jestem? 10 minut może? Leszcz. Okoń. I boluś. Ach, na tą jaskółę, na tą jaskółę. Zobaczcie. No taki czterdziestaczek też. Leć. Uciekaj. <laughs> Ale fajnie. Jest. Spin Magic 5-gramowy. Zobaczymy. Puścimy go w toni. O, konie już tu jedzą. Jest. Cała ławica mi za cykadą tu przypłynęła pod same nogi.
Dobrze.
I to tak biły kilka razy.
I cyk, jest okonek. No te pojedyncze haki to tak, że... Taki okonek, zobaczcie. No pewnie, coś się dzieje. A na leżaka uderzył. Na leżaka, słuchajcie. O. One są, tylko... Znowu jaskóła. Do wody. No słuchajcie, ja tutaj zmieniam baterię, wszystko. Jest. Ale jaja. A tu widziałem, że tam się okonie coś pogoniły. Muszę tutaj go niestety wyżej ciągnąć właśnie, że tu jest dużo tego zielska pode mną, żeby mi tu nie wszedł. O, no i fajnie, zobaczcie. O, wypiął się. A taki 20 parę okonek. <laughs> No i powiem wam, że fajnie się diperek spisuje do takiego belli. To jest idealne rozwiązanie. Możecie sobie zobaczyć, jak macie mapy batymetryczne, można sobie wykupić mapy premium. To nie kosztuje jakoś dużo, a możecie mieć fajnie sobie czasu zaoszczędzić, żeby sobie... O, nie wiem, czy brania nie miałem. Możecie sobie fajnie czasu zaoszczędzić, szukając nowych miejsc. Można sobie te mapy pokolorować według siebie, jak się chce. No fajnie. Dobra. No i cyk, cykada. Jest. Nawet powiem wam, że nie wiem, czy to będzie ładny okoń, czy nie. Nie, raczej nie będzie duży.
Ale tutaj spod niego wyszły. Och. No dzisiaj ewidentnie jaskółeczka i cykada. Zobaczcie. Piękny okonek. Do wody. No i słuchajcie, kończę to dzisiejsze łowienie. Jeszcze tylko zostało mi spakować beli. No nie wiem, no nie połowiłem dzisiaj jakoś super, ale jakieś niespodzianki się trafiały. Na przykład w postaci tego leszcza pierwszego. <laughs> Masakra. Myślałem, że mam fajnego okonia, bo na początku tak ładnie bił. Jakiś mały bolenik się trafił, no kilka okoni. Słuchajcie, no bez szału dzisiaj. Jeszcze nie patrzę, bo tutaj na wodzie zaczęły się rzucać. Nie wiem, czy nie podrzucę jeszcze z brzegu. Jeszcze się nie zaczęło to prawdziwe żerowanie, ale mam cichą nadzieję, że już niedługo. Tak więc <laughs> ja to beli teraz pakuję. Zbieram się do domu. Taki krótki, ile to 2,5 godziny pływania. No, może 3 godziny pływania i mam nadzieję, że ten materiał z dzisiejszego mojego pływania Wam się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i strzała.